To już dłużej nie zwlekając, inaugurację czas zacząć. Witam wszystkich na inauguracji koła TK Games w roku 2020-2021. Tym razem spotykamy się online z powodu koronawirusa. Nie udało nam się wynająć sali w SKS-ie. Także mam nadzieję, że to, co przedstawimy, będzie równie treściwe, jak zwykle to miało miejsce w stołówce Politechniki Wrocławskiej. Także nie przedłużając, trochę o mnie. Ja jestem Radek Klasa, jestem prezesem koła TK Games. Poza tym studiuję informatykę na WPPT na trzecim roku aktualnie. I staram się zarządzać tym tutaj naszym wspaniałym kołem TK Games. Krótka agenda, czyli kim jesteśmy, co robimy, jak dołączyć do koła. To wszystko dzisiaj będzie przedstawione. A na koniec zapraszam chętnie na integrację na Discordzie. Na streamie powinniście widzieć cały czas kod QR, jak również linka do naszego Discorda. Tam się odbywa cała komunikacja, całe życie naszej społeczności małej, także serdecznie zapraszam. Czekają tam również na Was admini. Mam nadzieję, że dogadacie się z nimi i dowiecie się czegoś, co nie będzie teraz wyjaśnione na streamie.
Także przejdźmy może do pytania do kim jesteśmy, dokąd zmierzamy i tak dalej. Jedno z filozoficznych pytań, prawda? Także jesteśmy kołem naukowym i robimy gry, tak w wielkim skrócie. Co oznacza, że robimy gry? No staramy zapewnić się wiedzę z każdej dziedziny związanej z game devem, czyli programujemy, designujemy, tworzymy grafikę, etc., etc. Jakby naszym celem, założeniem jest to, żeby dostarczyć wszystkim chętnym, bez względu na to, czy są studentami, czy nie, potrzebną wiedzę, żeby postawić swój pierwszy krok w game devie, żeby znaleźć pierwszą pracę jako junior i żeby robić to, co się kocha, czyli tworzyć gry. Tak, to jest nasz zarząd, jak widać na wspaniałym memie z Fortnite'a. Ja jestem tutaj w centrum, po prawej jest Toster Mocy, na lewo jest Adam Pawlewski, organizator TK Game Jamu, no i jest jeszcze nasz opiekun koła, Piotr Sobolewski. Pozdrawiamy Was wszystkich. No nie wszyscy niestety zmieścili się na naszym tutaj memie. Inni członkowie, no to to jest Bartek Jarosz, Riff Fox, Iszn11, Johnny Shader, Quarian, Toster Mocy, jest jeszcze Dawid Jarmakowski i Piotr Ruszkowski. Powinniście móc ich znaleźć na Discordzie, więc w razie pytań, jakichś problemów kierujcie się do nich. Czy to w sprawie technicznej związanej ze streamem teraz, czy też później z jakimiś problemami natury deweloperskiej. Ogólnie z kim współpracujemy? No, współpracujemy z wieloma firmami, głównie z Wrocławia. Z największych to tutaj pewnie będzie Techland, który produkuje aktualnie Dying Lighta 2. Ten Square Games, jeden z największych producentów gier mobilnych. Mousetrap, Knights of Unity, no sporo by wymieniać. Są tu nie tylko firmy, są też różne organizacje, takie jak Sensei Game Jam, Fundacja Lublin Game Dev czy Pogradajmy. No i nawet koło gier, które działa na ASP. Także mamy szerokie zasięgi. Mam nadzieję, że są też osoby z tych środowisk, które tutaj wymieniliśmy. Serdecznie Was też pozdrawiamy. No i odnośnie naszych współprac. Razem z Mousetrap Games organizuje Hyper Challenge. Jest to konkurs polegający na stworzeniu gry mobilnej. Konkurs będzie trwał 4 tygodnie. Jest to naprawdę fajny krok, żeby wejść do game devu, stworzyć swoją pierwszą grę. Szczególnie, że to ma być gra mobilna z gatunku hyper casual, czyli naprawdę prosta, bazowa, jakby tutaj podstawowa wiedza może wystarczyć, żeby stworzyć naprawdę epicki tytuł. A do wygrania jest Switch, także akurat na kwarantannę świetna konsola, serdecznie polecam. I tutaj macie też link QR code do samego konkursu, do którego serdecznie zachęcam Was, żebyście wzięli udział. Jako Wasz pierwszy krok w branży.
Polecamy również Koło Gier, które działa na ASP. Aktualnie chyba ma kurs Blendera, trochę się skolidowaliśmy. I w tym semestrze prowadzi dwa kursy związane właśnie z taką grafiką 2D, grafiką ogólnie. Prowadzi podstawy Blendera, jak również podstawy digital paintingu. My jako TK Games w tym roku nie organizujemy nic takiego graficznego, także jeżeli macie ochotę pobawić się w Blenderze, modelując jakieś postacie, albo też nauczyć się ilustracji, używając tabletu graficznego, to przekierowuję Was do Koła Gier, także tam na pewno będziecie mogli dużo się dowiedzieć na ten temat. Natomiast wracając do TK-a, czym my się tak naprawdę zajmujemy? My staramy się w głównej mierze dostarczać wiedzę ze wszystkich dziedzin i poprzez tworzenie projektów. Jak to wygląda w naszym kole? No, mianowicie wygląda to w ten sposób, że członkowie koła jakby organizują się sami oddolnie. Jest to inaczej niż w innych kołach naukowych, gdzie na Politechnice zwykle to działa tak, że prowadzący czy to opiekun koła narzuca temat, jaki mamy realizować jako koło. U nas no to jest odmiennie, to jest jakby inicjatywa oddolna, ludzie sami przychodzą z pomysłami, dobierają się w jakieś grupy, pracują jakieś pierwsze koncepty, programują własne skrypty, no i później, no nawet jak dobrze pójdzie, wydają tą grę. My jako koło jakby staramy się zapewnić to wsparcie merytoryczne i udostępniamy miejsce, które ma być właśnie tym miejscem feedbacku i znalezienia pomocy. Albo czy też nawet ludzi. Czasami human resources są równie ważni w game devie przecież. I dostaramy się to nadzorować w jakiś sposób. Także tak wygląda jakby robienie projektów w naszym kole. Teraz Wam pokażę parę z naszych projektów, jakie były ostatnio realizowane. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Także zaczniemy może od Restaurant Rusha. To gra, już development jej trwa ponad rok, ale jak widać, są wspaniałe zmiany. Tu jest po prawej stronie widać salę SKS, czyli stołówkę studencką. Jakby ci nowi, którzy nie załapali się na przyjechać na Politechnikę, mogą nie kojarzyć. Jest to miejsce, gdzie normalnie jadło się obiady na Politechnice. Natomiast my odtworzyliśmy to miejsce w naszej grze. A po lewej widzimy taki klub, nocny klub. Też ciekawa lokalizacja. Gra dalej się rozwija, także polecam śledzić na Discordzie wszystkie zmiany z naszej gry. Na pewno zmotywuje to twórców do dalszego działania. Innym projektem jest Mage Hazard, dewelopowany już bardzo długo, bo prawie 3 lata nawet chyba będzie. Jest robiony na Unreal Engine. No i jego głównym założeniem jest połączenie Dooma z spellami, czyli jesteśmy takim Doom Guyem, tylko że używamy spelli, tak? Nie wiem, jak to nazwać. Magic Guy. No, dziwnie to brzmi, ale tak. Tak, takie jest założenie Mage Hazard.
O, jedno z naszych wspaniałych oczek w głowie, Rust Cycles, zwycięzca Student Talent Show 2018 na Digital Dragons. Bardzo fajna gra. Też możecie spotkać twórców na serwerze, skontaktować się z nimi i może podeślą Wam link do ich demo. Inna produkcja to Low Polis, na którym jest to po prostu city builder w gatunku, no city builder w stylistyce low poly. Bardzo ładnie estetycznie, świetna gra. Mają swoje itch.io, też możecie ściągnąć i się dowiedzieć. No i pingować twórców, jak chcecie wnikać, jak oni to zrobili, bo tutaj naprawdę odwalili kawał dobrej roboty. Powstają też mniejsze projekty. Tutaj mamy takie połączenie Cupheada z Hollow Knightem. Też powoli, już trochę jakby bardziej w deweloperskim stanie. Podobnie taki klasyczny dungeon crawler, znaczy taki top-downowy dungeon crawler, Tower of Fallen. No i oczywiście prowadzimy też wiele eksperymentów. Nie wszystkie gry przecież się udają, ale zawsze jest fun ich tworzenia. Także tutaj jest jakaś taka animacja bloba, tworzenie jakiegoś proceduralnie generowanego świata, jak w Minecrafcie, opartego na wokselach, czy też taka prosta implementacja, znaczy w sumie nie taka prosta, gier z gatunku hyper casual, gdzie trzeba sobie tak wyrzeźbić zadany kształt. No i to oczywiście nie wszystkie gry, które tworzymy, bo są też wspaniałe game jamy. O game jamach czym są, powiem za niedługo. Natomiast tutaj widzicie parę produkcji, jakie powstały na większości niestety game jamach, które odbywały się zdalnie. Między innymi Bompyra, tutaj Paintbox i gra Szymona, niestety nie pamiętam tytułu, ale równie ciekawa, na pewno Szymon Wam ją podlinkuje. Nie samymi grami człowiek żyje, bo tworzymy też shadery. Shadery ogólnie to są takie efekty specjalne na ekranie, które modyfikują to, co jest wyświetlane poprzez kod. I tutaj można zauważyć taki czarny ekran, to jest taka konsolka ShaderToya. Oczywiście shadery można pisać nie tylko w ShaderToyu, są od tego inne źródła, na przykład Unity, ale z odpowiednimi skillami można wykształcić naprawdę fajne rzeczy. Tutaj na pewno Johnny Shader, aka Jan Bruce, Wam może o tym więcej opowiedzieć, bo wszystkie tutaj zaprezentowane gify są jego. Także naprawdę Janek odwala kawał dobrej roboty i mamy również kurs na YouTubie odnośnie shaderów, także podstawy już możecie zaznaczyć, poznać, aczkolwiek tak, jak chcecie coś bardziej poznać lepiej, to na pewno dowiecie się od Janka. A propos spotkań, także co w ogóle się dzieje w tym kole, jak tą wiedzę dostarczamy? W zeszłym semestrze mieliśmy bardzo dużo osób zainteresowanych różnymi tematami, stąd była wielka różnorodność. Prowadziliśmy kursy, jak tutaj są wymienione, z rysunku i grafiki 2D, z podstaw Unity, Unity zaawansowanego, który nam prowadził Grzegorz Wątroba, serdecznie pozdrawiamy, programowania shaderów, game designu i były też realizowane takie pojedyncze spotkania tematyczne.
z różnymi takimi bardziej znanymi osobami z branży. Był m.in. Ragis, Michał Król z One More Level, który aktualnie pracuje na Ghost Runnerze, który zapowiada się naprawdę wyśmienicie. Wszystkie te materiały są dostępne na naszym dysku, także możecie je tam znaleźć i na własną rękę przejrzeć te prezentacje, w razie czego zadawać pytania, bo wszyscy ci prowadzący są obecni na naszym Discordzie. Link do Discorda jest cały czas wyświetlany, tak samo QR code, także wbijajcie, zadawajcie pytania, tam administratorzy się wami zaopiekują. Natomiast jak to teraz będzie wyglądać w semestrze zdalnym, czyli pod kwarantanną powiedzmy, kiedy nie możemy organizować zajęć na Politechnice? No wszystkie zajęcia będą zdalne, czyli do spotkań używamy naszego Discorda. Będą to takie spotkania na tej zasadzie, że będzie informacja, będzie post zamieszczony na naszym Discordzie, będzie informacja na Facebooku i będzie to odbywać się dwojako. Albo prezenter wrzuci materiał na YouTube'a, wcześniej nagrany, żeby jakby był bardzo merytorycznie przygotowany, żeby nie było żadnych wpadek. I w trakcie tej godziny wyznaczonej na to spotkanie będzie premiera tego odcinka. Prezenter, jakby autor filmiku będzie siedział na kanale na Discordzie, będzie można z nim pogadać, dopytać się szczegółów. Albo będą to bardziej takie spontaniczne spotkania, na zasadzie dajemy informację, że to się odbędzie. I po prostu wtedy na odpowiednim kanale na Discordzie wchodzą ludzie, jest udostępniany ekran i jest prowadzona prezentacja. Na wszystkie zajęcia oczywiście nie ma zapisów, może wbić każdy, nawet nie z Politechniki. Jak już mówiłem, naszym celem jest edukowanie ludzi z zakresu game devu, z wszystkich jego ścieżek, także jak nawet ktoś ma jakąś większą wiedzę, to sam może się do nas zgłosić i wymyślimy mu jakiś termin, by mógł poprowadzić własne zajęcia. I są jeszcze oczywiście designerskie pogaduchy, one się już odbywają jakiś czas, parę osób na pewno miało okazję na nich być. Do tej pory odbywały się one w Arbarze, w pierwszy poniedziałek miesiąca o 19:00. No teraz niestety Arbar chyba nam odpada z powodu coraz większej ilości przypadków w Polsce koronawirusa, także prawdopodobnie przerzucimy się na Discorda, gdzie będziemy kontynuować nasze designerskie dysputy, prawda? Nawet możemy przynieść sobie piwo i udostępnić ekrany i poczuć się prawie tak samo jak w Arbarze. Tak, jeszcze Jimmy przyjdzie i będzie nam opowiadał fajne ciekawostki z tworzenia gier, z designowania. Natomiast ze stałych kursów planujemy tutaj uruchomić programowanie shaderów, którym zajmie się nasz niezastąpiony Johnny Shader, OpenGL od podstaw do dewelopera, jak tutaj ładnie napisaliśmy. OpenGL jest to takie narzędzie, które pozwala tworzyć grę praktycznie od zera. Coś odmiennego po tych wszystkich kursach z Unity, które były do tej pory, których materiały znajdziecie oczywiście na dysku, oraz Unity Dots, czyli trochę takie inne podejście do programowania w Unity. To wszystko będzie ogłaszane, kolejne spotkania na Discordzie, także nie martwcie się, wszystko, nie zaginiecie.
Tak. Będą też planowane takie pojedyncze spotkania specjalne, jak miało to miejsce ostatnio, i one będą organizowane, gdy zajdzie taka potrzeba, albo gdy my poczujemy taką chęć, prawda? Będzie wstęp do Unity, jak będzie dużo osób nowych, które chcą się w tym szkolić. Będzie wstęp do materiałów w Unreal Engine, jak robić te shadery, tylko bez kodu, a bardziej na takich specjalnych nodach. Zajmiemy się też udźwiękowaniem gier komputerowych, no i inne, może bardziej spontaniczne decyzje, jakieś dyskusje o czy Cyberpunk 2077 dobrą grą był, a może dlaczego nie wyszedł. Tak, chociaż już do jego premiery 30 dni. A poza tym działamy też mniej formalnie, jakby chcemy się integrować z całą społecznością, więc tworzymy gry i w gry też gramy. Tutaj mamy różne nasze aktywności, mamy serwer Minecrafta, na którym pogrywamy, spontaniczne spotkanie, żeby zagrać sobie w Among Us, mamy specjalne emotki na każdego crewmate'a, żeby mógł sobie zareagować. Jak zbiorą się wszyscy, no to mamy 10 osób i gramy. No i nagrywamy czasami jakieś reaction video, jak to miało miejsce w przypadku Night City Wire. Tutaj pięknie jestem na miniaturce zdziwiony Johnem Silverhandem, jak bardzo zmienił swój wygląd względem pierwotnej wersji. Tak, i jeździmy też na różne targi i eventy. No, jeździliśmy na różne targi i eventy, aktualnie no, nie mamy takiej możliwości. Byliśmy m.in. na Wrocławskich Dniach Fantastyki, na Dniach Aktywności Studenckiej, na Pyrkonie, na PGA. O, to, że jestem na każdym zdjęciu, to jest całe oczywiste. Wiem, jak do tego doszło. Znajdziecie nas też na Game Jamach. Ja też jestem na tych Game Jamach, jak zapewne widzicie. Nawet na tych online. Także tutaj jeszcze odwołując się do Game Jamów online, mamy ten Hyper Challenge organizowany przez Mousetrapa. To może być wasze pierwsze doświadczenie z tworzeniem gier. Zachęcam do udziału. Chętnie będziemy wam też feedbackować na naszym Discordzie. No i nasze drugie oczko w głowie, zaraz po Rust Cycles, czyli TK Game Jam, największa impreza game jamowa, jedna z największych, pierwsza, druga, opinie są sporne, rzecz jasna. Ale w ogóle wytłumaczę wam koncepcję, co to jest ten Game Jam. Game Jam no jest to taka właśnie impreza, podczas której uczestnicy robią grę na zadany temat w określonym czasie. Zwykle jest to 24 godziny albo 48 godzin, w zależności od długości Game Jamu. Jest to naprawdę fajne miejsce, żeby się poznać z innymi ludźmi, z tymi samymi zainteresowaniami, znaleźć team, no po prostu podjarać się, budować tą społeczność grową, game developerów, także to jest naprawdę świetne miejsce. Jak również dobre miejsce do stworzenia sobie pierwszego portfolio, czy nawet znalezienia pracy. Także headhunterzy są dość części na takich game jamach, nawet na tych zdarzyło znaleźć jednego, gdzie jak komuś się spodobał pomysł, to później pisze maila prywatnie i sobie dogadujecie różne kwestie. Tu mamy piękne zdjęcie z naszej edycji 2019. Jak widzicie, wszyscy uśmiechnięci, szczęśliwi, ponad 200 osób w jednym miejscu. Dzisiaj byłoby to dość niedopuszczalne, ale wtedy jeszcze koronawirusa nie było.
Na takim samym Game Jamie to oczywiście nie tylko robi się gry i siedzi przed tym komputerem 48 godzin, aczkolwiek można. Niektórzy tak robią. Nie polecam szczerze siedzieć na energetykach tyle czasu. Ale jest to też miejsce właśnie integracji, poznawania się i robienia jakichś śmiesznych rzeczy. Na przykład mieliśmy takie fajne rureczki. Można było łączyć kilka w jedną i tutaj na lewym dolnym rogu widać takie fajne zdjęcie, kiedy połączyliśmy trzy rurki i piliśmy z jednego picia. Także naprawdę świetna zabawa. Jeszcze wtedy miałem krótkie włosy w ogóle, także to naprawdę są dawne dzieje. I tak, TK Game Jam 2020 miał być, aczkolwiek wybuchł koronawirus i cóż, pora na chwilę przerwy dla niego, chwilę, minutę ciszy.
Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my leg and my arm, even my fingers. The body I've lost. The comrades I've lost. Won't stop hurting. It's like they're all still there. You feel it too, don't you? I'm gonna make them give back our past.
Także no, tak wyglądał nasz Game Jam. Skąd tyle bananów, pewnie pojawia się pytanie. Natomiast historia z bananami była taka, że Game Jam został odwołany tego samego dnia, którego miał się odbyć, gdzie już dostaliśmy dostawę bananów i jak już dostaliśmy te banany, no to coś trzeba było z nimi zrobić. Także ci, co dojechali z różnych zakątków Polski, po prostu pomagali nam zjeść. A że tych bananów było 80 kilo, to był naprawdę dobry challenge. <laughs> Także jak kiedyś ktoś z Was będzie miał naprawdę dużo bananów, możecie nam je dać, my wiemy, co zrobić. Powstało z 10 różnych przepisów, co można z nimi robić, także naprawdę, mimo że Game Jam nie odbył się, to dobrze się bawiliśmy ci, co przyjechali. I pojawia się kluczowe pytanie, jak do tego koła dołączyć, jak mieć tyle fajnej zabawy i jak się z nami bawić to tworzenie gierek. Na pewno słyszeliście o czymś takim jak rekrutacja. Wiele kół rekrutuje, ma jakieś zadania rekruterskie. No my natomiast nie rekrutujemy. Jesteśmy otwarci dla wszystkich. Główna idea to nieść tą wiedzę każdemu, kto ma chęci, kto jest zdeterminowany, by tą grę stworzyć. Także nie prowadzimy żadnej rekrutacji do koła, nie musicie o to pytać, to pytanie się często pojawia. Jesteśmy otwarci na wszystkich, wbijajcie po prostu na Discorda, dajcie sobie tam rolę i już jesteście z nami w kole, możecie eksperymentować w świecie gier.
Czy muszę studiować na Politechnice? To też jest często pojawiane się pytanie. Nie trzeba studiować. Możecie przyjść z ASP, możecie przyjść z AGH, z dowolnego zakątku Polski, czy nawet świata i tworzyć gry po prostu, znaleźć sobie jakiś team i po prostu razem mieć wspólną zabawę, wspólną frajdę stworzenia gier. Jest również pytanie, czy trzeba umieć robić gry? Nie trzeba umieć robić gier. Staramy się zapewnić wiedzę na bardzo podstawowym poziomie, gdzie każdy nowicjusz tak naprawdę może się dowiedzieć wszystkich informacji potrzebnych, żeby stać się z juniora na nawet middle, a nawet seniora. Poza tym no, społeczność jest bardzo aktywna, chętnie udziela odpowiedzi na pytania, i te banalne, i te bardziej złożone. Jakby jesteśmy tylko otwarci na tych nowicjuszy. Chętnie też przywitamy jakichś starych wyjadaczy z branży, co mają po 10 lat doświadczenia, żeby tą wiedzę nieść, żeby nadążać z trendami i żeby czasami mogli nam powiedzieć, jak się dzieje w tym świecie. Albo to zlikować jakieś nowe newsy dotyczące, nie wiem, cyberpunka, prawda? Że, nie wiem, Johnny Silverhand nie żyje, jakby ktoś nie wiedział. <laughs> Także podsumowując, Discord jest serwerem dla każdego. W każdym momencie, nawet teraz oglądając tego streama, możecie na niego wejść, gdzie zaopiekuje się wami administracja, albo po prostu polurkować wszystkie kanały i co tam się działo do tej pory na tym Discordzie. O, skrócę wam, żebyście nie musieli lurkować, bo tych kanałów jest naprawdę wiele. Są tam kursy spotkania, informacje o wszystkich wydarzeniach, wiedza merytoryczna, jest miejsce na memy, jest miejsce do losowania sobie własnej waifu, o czym może pogadamy w kuluarach. Wiele emotek, wiele otwartych, przyjaznych osób, które chcą się z wami przyjaźnić. Miejsce, w którym możecie zagrać z Among Us, Minecrafta naszego. Jak będziecie mieli życzenie jakiegoś moda dograć do serwera Minecrafta, też to zrobimy, także naprawdę jesteśmy dla was. Wbijajcie na serwer Discorda już dziś, teraz tutaj macie QR code, link zostanie też wysłany zapewne na streamie, na YouTubie. Discord jest naszym głównym miejscem, w którym teraz żyjemy. Jakby przerzuciliśmy się z grupy na Facebooku i z innych źródeł, jakby tam na Discordzie możemy wszystko sobie ładnie uporządkować i tym dobrze zarządzać. Mamy oczywiście inne fanpage, mamy fanpage na Facebooku, mamy własnego Instagrama, gdzie wrzucamy takie nasze highlighty z rzeczy, które się dzieją w kole, ale wszystko się sprowadza do naszego wspaniałego Discorda. Teraz będzie krótka czas na Q&A, także mam nadzieję, że ktoś zadał jakieś pytanka. Zaraz sobie zerknę, czy to jakieś pytanka się pojawiły. Pa, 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 pa. Już patrzę tutaj na pytanka. Czy ktoś coś was pytał? Big F widzę, że się dział. Dobra.
Także na pytanka, nawet jak teraz jest opóźnienie ze streama, odpowiem później na Discordzie, będę też obecny. Także żeby nie przedłużać tutaj naszej prezentacji, zapraszamy na Discorda, gdzie teraz będzie czas pograć w gierki, poznać się lepiej, dobrać się do teamu po prostu. Niech żyje TK, prawda? <laughs> Może zagramy, nie wiem, w Among Us, w LoLa, CS-a i co tam sobie w Minecrafta, co tam żywnie wymyślicie. Albo nawet pogadamy o tym, jak tworzyć gry, jak zacząć w game devie, jak znaleźć pierwszą pracę i tym podobne rzeczy. Także serdecznie Was zapraszam. Mam nadzieję, że dobrze spędzicie ten wieczór razem z nami, teraz integrując się po prostu w warunkach, jakie mamy. Dzięki Wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że stream Wam się podobał i że nie było tak źle z moją prezencją, ani że nie gadałem za dużo głupot. Także do usłyszenia na Discordzie, tam się zobaczymy i na razie.